Siemanko, wędkarstwo Bez Spinki. Witam Was po raz kolejny z nadwody. Z nadwody, której już mnie widzieliście. Byłem tutaj w zeszłym roku. Jestem nad zalewem w Miliczu. Tutaj koło mnie kaczkomat nowo postawiony. Piękny zalew. Jestem w tym samym miejscu, w którym byłem w zeszłym roku i polecam Waszej uwadze ten film z zeszłego roku, bo naprawdę jest to miejsce wyjątkowe. Jest to jedno z najfajniejszych łowisk w okolicy i chyba jedno z najlepszych łowisk linowych w Polsce. No i głównym celem będzie lin, tak? Przyjechałem tutaj, bo wiem, że te liny w końcu się ruszyły. Teraz jest taki okres, że leszcze są gdzieś mniej więcej na tarle, więc damy im spokój, nie będziemy się, nie będziemy się tutaj świrować, więc trzeba odpuścić im, za chwilę będziemy i tak latem i jesienią je łowić, więc teraz czas przyszedł na, na liny. No i tak jak wam mówię, moim głównym celem dzisiaj będą liny. Wiem, że koledzy ostatnio tutaj fajnie połowili. Co tam się tak... Myszy chyba w krzakach. No i co, słuchajcie, jest niedziela, jest jeszcze końcówka, nawet nie wiem, który dzisiaj jest, chyba dwudziesty ósmy, dwudziesty ósmy jest kwietnia, więc tak jeszcze nawet majówki nie ma, ale kurczę, prawie w ogóle nie ma ludzi. Tam dopiero pod drugim brzegiem, tam z takim dużym pomostem jedna osoba. Jestem pozytywnie zaskoczony, wstałem dzisiaj bardzo wcześnie, <laughs> żeby tu przyjechać. No i co, mam nadzieję, że będzie mi to zrekompensowane, że te liny będą. No i co, zapraszam Was na film. Tutaj, słuchajcie, rozłożyłem sobie tyczki, odmierzyłem się. Będę łowić na czterdziestym piątym metrze, to troszeczkę Wam opowiem. Kaczkomat, tak. No i to miejsce, w którym byłem w zeszłym roku. Woda jest troszeczkę wyższa. Patrzcie, jak w ogóle to pięknie wygląda. Naprawdę super sprawa. A tutaj ten zalew, tak, a czy ten, ten, ten pomost, tak, to miejsce, gdzie e, mam jakieś bardziej rekreacyjne, a tu moje stanowisko prosto i myślę, że będzie również skutecznie. To jeszcze, żeby nie czekać, słuchajcie, na budowanie łowiska, zastosuję sobie taki, e, takie coś, taki koszyczek, szklaneczkę z Prestona, też montowaną w systemie I C S. Pokazywałem Wam to już. Fajne rozwiązanie. Tu możemy podać dosyć dużo tego, tego towaru i zanęcimy sobie takimi dwoma szklaneczkami, żeby nie czekać na budowanie łowiska, żeby od razu tam sobie trochę podnęcić, bo te ryby tu na pewno są, tylko trzeba je skusić, tak? Także tym sobie rzucę, zanęcę i, i łowimy. No to jednak trzeba wstać, rzucić trochę dalej, bo to nie lata tak dobrze jak ta szklaneczka, zwłaszcza na wędce do metody nie lata tak, tak dobrze jak, jak podajnik zwykły. No ale dwa razy zanęciłem i łowimy. Słuchajcie, pierwszy rzut, zaraz wam wszystko opowiem.
czterdziesty piąty metr. I dlatego, dlaczego? Dlatego na tej odległości z tego samego miejsca łowiłem tu w zeszłym roku i to się sprawdzało, więc nie ma co, nie ma co wyważać drzwi. Tu jest taka, to jest taka odległość, na której to się już robi, nie powiem, że w miarę głęboko, tak? To największa głębokość w tym stawie to jest chyba tak dwa trzy metry, jak pamięć mnie nie myli. I tutaj ta, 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 ten placyk to jest bardzo płytki. Tu jest masa drobnicy, tu się aż gotuje już teraz. Ale z tego co pamiętam, to jak w zeszłym roku łowiłem, to ta, ta bliższa, ta bliższa odległość nie dawała te, takich ryb, tam chyba pojedyncze ryby wpadały, a tak naprawdę łowiło się na czterdziestym piątym metrze. E, I co? No i słuchajcie, do koszyka prosto, tu mamy taką mieszankę tak naprawdę z czterech rzeczy. To jest pelet dwu i cztero milimetrowy, dwu i cztero milimetrowy sticky od Fenixa. Do tego posypane jest to Fish Meal Method Mixem i Green Betaine również od Fenixa i takie w sumie mieszanka, taki bardziej na grubo, tak, bo głównie tu chodzi, żeby podawać ten pelet i dwu i cztero milimetrowy i troszeczkę tylko, żeby ta zanęta tutaj była bardziej takim, czy ten Method Mix był takim bardziej atraktorem, no bo pływa tu masa ryb, tak naprawdę. Głównie tu się przyjechałem, tak jak mówię, nastawiłem się na liny, ale, ale poza linami są też tu bardzo ładne karpie, są amury, są tołpygi, co jeszcze jest masa drobnicy, jest też drapieżnik, tak? Warto dodać, że to nie jest woda P Z W, ten staw miejski w Miliczu jest pod opieką Stowarzyszenia Cyprinus. No i ja chylę, chylę głowę, chylę, chylę czoła tutaj za tą pracę, którą to, to panowie i panie z tego stowarzyszenia wykonują, bo naprawdę jest to przepiękna woda, jest to naprawdę, no kurczę, wzorzec tego, jak powinny wyglądać łowiska takie, nawet wręcz miejskie, chociaż to takie, wiecie, ten Milicz, takie miasteczko nie jest jakieś za duże, takie bardziej rekreacyjne, ale, ale naprawdę przepiękna woda. Oczywiście, słuchajcie, gdyby okazało się, że ten czterdziesty piąty metr nie działa, no to jakieś inne miejsce sobie obierzemy. Spróbuję bliżej, spróbuję dalej. Natomiast yy, wydaje mi się, że jest to taka optymalna odległość. No i co? I, i tak naprawdę kawka i czekamy na te rybki. Jeszcze Wam powiem, że jednym z takich celów, dla których tu przyjechałem, to jest tak naprawdę dowiedzieć się, jak ten, jaki ten lin ma przyrost, bo w takich warunkach, bo w zeszłym roku, jak tutaj byłem z Arkiem, to łowiliśmy liny wszystkie w przedziale czterdzieści osiem pięćdziesiąt trzy, tak naprawdę wszystkie, można powiedzieć, z jednego rocznika, a wiem, że w tym roku już są tutaj większe, już są takie, które dochodzą do trzech kilogramów, takie w zeszłym roku, jak ważyłem, to chyba żaden nie miał więcej niż dwa kilogramy, a w tym roku już, już wiem, że były takie, wpadały trójki, takie nawet do pięćdziesięciu siedmiu centymetrów. Jak ja zrobię taki pięćdziesiąt pięć, to będę zadowolony. Mój rekord lina to jest właśnie z zeszłego roku, to jest z tego miejsca pięćdziesiąt trzy centymetry. Myślę, że jest duża szansa, żeby to dzisiaj pobić.
O, jest pierwsze branie, słuchajcie. A, puściła. Ale było pierwsze branie. O, i przypon poszedł, słuchajcie. Ci z Was, którzy oglądają moje filmy, to wiecie, że ja na metodę często nie łowię. I też rzadko te przypony się zrywa, więc jest duże prawdopodobieństwo, że ten przypon, który poszedł, to był ten, na którym jeszcze tutaj w zeszłym roku te liny wyjeżdżały. Także miał prawo już się poddać. No i co, słuchajcie, miało być łowienie prawie od pierwszego rzutu. Łowię już chyba z czterdzieści minut, żeby wam nie skłamać. Tak, około czterdzieści minut. I co, jedna zerwana rybka na starym przyponie. Jakieś są, ale nie ma tych linów na razie. Mam nadzieję, że jeszcze nie, nie jest tak, że przyjechałem za wcześnie, bo mówię, no te przymrozki ostatnio były i a, nie wiem, gdzie ona siedzi. No tu jest jej tyle, że powinna być, ale kurczę, no okazuje się, że to nie jest takie proste, jak jakby się miało wydawać ostatnio. Dobra, słuchajcie, nie wygląda to tak kolorowo, jak się spodziewałem. Idę rozłożyć drugą wędkę. Nie chcę tego, ale spróbujemy, spróbujemy sobie po prostu poszukać tej ryby na płytszej wodzie, może na dalszej wodzie, zobaczymy. No, na razie tu się nic nie dzieje. W kościele dzwonią, ale chyba tych ryb nie przywołali. Na razie klasyka gatunku, czyli pomarańczowy nie skutkuje. Spróbujmy sobie na różowego zatem. Jak ten nie będzie skutkować, to spróbujemy jeszcze dalej. Nie czterdziesty piąty, tylko pięćdziesiąty piąty metr. Zobaczymy. A tutaj rzuciłem tak, może nie wiem, z dziesięć piętnaście metrów od brzegu. No i zobaczymy. Nie lubię łowić na dwie wędki na metodę, zwłaszcza w takim miejscu jak tutaj, kiedy tej przestrzeni nie ma za dużo, bo to później przy brzegu tylko same problemy są, tylko się plączę. Tutaj widzicie, z lewej strony mam trzciny, więc będę musiał i tak te ryby na prawo w miarę kierunkować. Będę musiał tą wędkę ściągać, jeżeli będę miał na lewej wędce, także no jest to problematyczne, no ale spróbujemy sobie. Trzeba tej ryby poszukać, bo ewidentnie nie współpracuje tak, jak, jak to miało miejsce w zeszłym roku. W zeszłym roku tu byłem tak z dwa trzy tygodnie później, ale z drugiej strony też była długa, e, długa zima tak naprawdę. W tym roku wiosna wcześniej przyszła, ale potem było to morze, to, to, to ochłodzenie ostatnio, no i, i też nie wiem, jak te ryby będą współpracować. Chociaż no mówię, tydzień temu koledzy byli i, i połowili, więc... Dobra, słuchajcie, ten czterdziesty piąty metr sobie odpuszczam. Mam zaklipowany jeszcze pięćdziesiąty piąty i tam rzucę.
Słuchajcie, nie mam pomysłu, co tu się dzieje. Próbowałem, zacząłem od czterdziestego piątego metra, potem pięćdziesiąty piąty metr, w międzyczasie też tutaj tak z piętnasty, teraz trzydziesty metr. Nic, nic po prostu. I zmieniam kolory kulek i tak naprawdę no, no nie mam pomysłu. Tej ryby w ogóle tutaj nie ma. Nie wiem dlaczego. Może siedzi po drugim brzegu. Wiem, że tam ostatnio co połowili właśnie to na przeciwległym brzegu, gdzie, gdzie siedzę, no ale kurczę, no pff, tej ryby jest tutaj tyle, że ona powinna być. To nie jest tak, że to jakaś nie wiadomo jaka presja. Tych wędkarzy tu praktycznie w ogóle nie ma. Więc po drugiej stronie siedzą tylko karpiarze, ale no nie, nie sądzę, żeby po prostu ta ryba ściągnęła się tylko tam. No, jestem po prostu w ciężkim szoku i nie wiem, co mam z tym zrobić.
Three hours later.
No w końcu, słuchajcie. Po ilu? Po, żeby was nie skłamać, dwóch godzinach i czterdziestu minutach. Jest chyba linek. No i teraz zrobimy to, co mówiłem. Tą wędeczkę damy na bok gdzieś. A tu spróbujemy go sobie podholować. I oczywiście jak na tą wodę, bardzo ładny. Szybka prezentacja, słuchajcie. Proszę. Jest piękny linek. Piękny linek z Milicza. Szybka focia i do wody. Było widać, słuchajcie, żeby was nie skłamać. Nie jest to jakiś rekord. czterdzieści sześć, tak dobrze mówię? czterdzieści sześć, czterdzieści siedem centymetrów. Ale piękna rybka. Dobra, słuchajcie, do pierwszego możemy elegancko, chciałem elegancko z, z ręki wypuścić, ale poszedł jak torpeda. Patrzcie, patrzcie, odłożyłem tutaj wędkę, a tam coś siedzi. Aj, puścił. Ale była ryba też. czterdziesty piąty metr. No już na zero nie będzie, słuchajcie, no ale kurczę, umówmy się, to jest taka woda, gdzie się raczej z jednej po jedną rybę nie przyjeżdża. Myślałem, że będzie ciutkę większy. On taki czterdzieści siedem i taki trochę chudy, kurczę, jak na te warunki, powiem wam. Ja tu liczyłem naprawdę, żeby to będą ponad pięćdziesiątki. Ale mówię, mamy jeszcze chwilę czasu, może uda się coś dołowić. Humorek mi się poprawił, kadr można zmienić.
O kurczę, wiatr tutaj wieje. Słuchajcie, jest taka sytuacja, że ja siedzę sobie w takim fajnym miejscu, gdzie jestem osłonięty całkowicie od wiatru, ale dzisiaj wieje jak jasna cholera. Dlatego w ogóle nie czuję do momentu, kiedy nie zarzucę i widzę, jak ta żyłka, którą zarzucam, teraz mi wręcz naciąga zestaw. Taka fala idzie tutaj. Ale miejsce, które wybrałem pod, pod względem wiatru, jest naprawdę petarda. Tego w ogóle, w ogóle nie czuć. No i poprawił. czterdziesty piąty metr. Tym razem na pomarańczowego. Wiecie, powiem wam tak, tak naprawdę jaki to jest tutaj, będę z wami zupełnie szczery, jaka to jest przynęta na końcu, jaki to jest rodzaj peletu, jaki to jest rodzaj zanęty, myślę, że to nie ma aż tak dużego znaczenia, bo te ryby tu są w dużych ilościach. Jeżeli tylko będą w okolicy i będą chciały żreć, a będą chciały żreć, to nie będzie to większym problemem. Ten chyba mniejszy będzie, tak jakoś idzie do brzegu. Teraz, żeby nie poplątał, trzeba go przytrzymać. O kurczę. Tak to jest właśnie, jak się łowi na dwie wędki. Mamy gagatka. Sami zobaczcie. Kawoliniska. Piękna rybka, naprawdę. Bardzo ładna. To na bok, zaraz wam pokażę. Żebym się na tym błocie, na tym błocie nie zjechał. Zobaczcie, jaki piękny. Jest piękny linek. Daj buzi. Taki sam rozmiar jak ten poprzedni. Może troszeczkę grubszy. Niestety z tymi linami jest tak, że kurczę, w tym śluzie, słuchajcie, to wiecie sami ci, którzy z was łowią liny, że śluz leszcza przy śluzie lina to jest małe miki. Nie będę wam, słuchajcie, pokazywać każdego lina na macie, bo to nie ma najmniejszego sensu. Jak trafi się jakiś większy, to wam pokażę, tak to będę tylko pokazywać. Zobaczymy, ile ich jeszcze w ogóle będzie, bo na razie tak zgrywam cwaniaka, bo dwa były z rząd, ale wcześniej trzy godziny prawie czekałem. Więc jak jakieś będą, to będę wam pokazywać tak tylko po prostu, bo one wszystkie są w jednym rozmiarze. Ten miał czterdzieści osiem, tamten poprzedni miał czterdzieści siedem. Może trafi się jakiś taki powyżej pięćdziesięciu. Tak jak mówię, no ja bym chciał pobić tutaj swój rekord. Czy to się uda? Zobaczymy, kurczę. No. Jeszcze trochę czasu jest, może się uda. Tutaj pode mną, jak widzicie, błotko już się robi. Tak, żeby ktoś z Was miał ochotę tu przyjechać, a polecam, to zdecydowanie w kaloszach, bo buty, bo buty później, kurczę, będą do prania.
O, patrzcie, ja tu nabijam wędkę, a tu ciągnie. Tak to właśnie jest, jak się łowi na dwie wędki. I znowu ten czterdziesty piąty metr. Już widać, wyłonił się. Mamy cię. Stój. Przecież cię wypuszczę, no. Kolejny, patrzcie. No jest kawał ryby. Jest kawał rybska. Ten też, patrzcie. Taki sam chyba rozmiar. Zaraz go zmierzymy, ale obstawiam, że centymetr w tą albo w tamtą. Piękne wilki. Tego ładnie z podbieraka wypuścimy. Idź. Pływasz? Odpływa. No i widzicie, znowu okazuje się, że nie ma co rano wstawać na ryby. Trzecia trzydzieści dzisiaj wstałem. Trzecia trzydzieści, kurczę, a od dziewiątej brania. Przeklipowałem się na tej wędce na czterdziesty piąty metr. I jak widzicie, to jest ten dystans, który tutaj gra. Kolejny linek. Nie stawia jakiegoś dużego oporu. Myślę, że może być nawet jeszcze mniejszy od tych poprzednich. A może się mylę. O, opuścił pod brzegiem. Tylko została jakaś moczarka. No trudno, niech te ryby też mają szansę. Dobrze, że nie spiął się w samym łowisku, no ale jak widzicie, skuteczność moja pozostawia wiele do życzenia dzisiaj, niestety. Zawiało, widzieliście, kurczę, aż, aż przewróciło statyw z kamerą. A i tak jestem w dobrym miejscu. Jak rozmawiam z kolegami, gdzie gdzieś są nad innymi wodami, to mówią, że wieje tak, że głowę urywa. Ja to kawkę sobie nalewam, a tu branie. Brakuje tutaj takiego, kurczę, bonusika. Chociaż to taki woda w sumie, gdzie same bonusiki pływają, ale bonusik spośród bonusików, tak powiedzmy. O. O kurde, ale wlazł. Linesku, chodź do mnie. Patrzcie drugą wędkę, co się dzieje. Nie będę tego mierzyć, bo mi zaraz zabierze wędkę. Ten ciach do wody. A tu bierzemy.
Branie na dwa baty, można powiedzieć. Opuścił. Tak to jest właśnie. Siłowi na dwie wędki. Czyli co, na razie słuchajcie, cztery cztery można powiedzieć. cztery ryby wyciągnięte, cztery zostały w wodzie. Z czego dwie kurcze z przyponami. Szału nie ma. Szału nie ma. Patrzcie, co tam się dzieje. Nie wiem, czy to widać, ale jest tutaj. Ale wieje, ja pierniczę. A ja sobie siedzę tutaj, osłonięty, elegancko. No i słuchajcie, te brania zdechły poniekąd. Była taka złota godzina między dziewiątą a dziesiątą, gdzie było praktycznie branie za braniem, a teraz tak szybko jak te brania się zaczęły, tak szybko się skończyły. Coś tam siedzi. Po dłuższej przerwie zameldował się kolejny linek. Oj, puścił. No kurczę, tragedia dzisiaj, tragedia z tymi spinkami. Dzisiaj, słuchajcie, jest wędkarstwo ze spinką, a nie bez spinki. Słuchajcie, wieje jak jasny gwint i tak się rozglądam w tym zbiorniku i nie widzę, żeby ktokolwiek tutaj jeszcze łowił poza mną. Po drugiej stronie za nas siedzieli karpiarze, ale kurczę, tak wiało, że chyba je wywiało. Nie widzę, żeby ktoś już tam dalej siedział. No i co, ryby też tak zdechły, chociaż wydaje mi się, że ta druga strona dzisiaj byłaby lepszym rozwiązaniem. Pod względem ryb to jednak siedzenie tam na tym wietrze to masakra jest. Po prostu tu naprawdę jestem fajnie osłonięty. No ale też te wyniki, wynik no, no nie urywa, nie? No jak na te warunki, które tu są, to, to, to mogło być zdecydowanie lepiej. Dużo spacerowiczek widzicie w tle, rowerzystów, są to fajne tereny, takie rekreacyjne, no ale tak pod względem wędkarskim teraz to dzisiaj szału nie ma. Ale na pewno tu jeszcze wrócę, bo jest to miejsce super, to naprawdę yy, myślę, że nie ostatni raz w tym roku. Czyżby był na pożegnanie linek? Mam nadzieję, że chociaż teraz się nie zepnie. Taki na koniec. Taki linesku też. Też taki pod pięćdziesiąt centymetrów. Nie jest większy od tamtych, ale bardzo ładna rybka. Silna, ładnie powalczyła. Wraca do domu. I co, moi drodzy, to byłoby na tyle. Żegnam się z wami z pięknego Zalewu Milickiego. Już ludzie powoli się zjeżdżają. Coraz więcej aut na parkingu. Wędkarzy nie widać. Rozmawiałem sobie tu jeszcze z lokalnym takim chłopakiem, takim wędkarzem, który też wskazał mi, gdzie tu na przyszłość przyjechać, bo myślę, że to nie będzie ostatni raz, kiedy tu przyjadę. Na pewno to nie będzie ostatni raz, kiedy przyjadę. I może nawet jeszcze przyjadę w tym roku, bo miejsce naprawdę urokliwe, pięknych, wspaniałych linów. Są też inne ryby. No, głównie tu się przyjeżdża po liny tak naprawdę i dzisiaj, jak widzieliście, pięć wyciągnąłem, pięć zostało w wodzie. Wynik taki średni, biorąc pod uwagę to, co tutaj można połowić, to, co ostatnio udało się połowić, to, co mi się, mi się w zeszłym roku udało połowić, także nie było tego bonusa, nie było tego lina ponad pięćdziesiąt centymetrów.
E, nie było jakiegoś karpika, amura i tak dalej. No ale mi tak jestem zadowolony. Cieszę się, że tu przyjechałem na Odrze, obecnie jest Bryndza. Takie miejsca, które warto odwiedzać. Można naprawdę dla samego, e, dla samej możliwości posiedzenia tutaj warto przyjechać, bo naprawdę, zwłaszcza jak widzieliście o świcie, jest tutaj po prostu przepięknie. Tak. No i co, słuchajcie, jeżeli Wam się podobało, standardowo poproszę Was o łapkę w górę, a jeżeli jesteście ciekawi kolejnych filmów z takich wód, z nad Odry, z innych też mniejszych wód, też linowych, to zapraszam Was do, zapraszam i zachęcam Was do subskrypcji. Także dziękuję Wam bardzo. Do następnego razu nad wodą. Cześć!